Dobrze widać? Halo dziewczynki, słychać? Beata, co z tym światłem? Ale ja dziś wyglądam, lasencja. Dziewczyneczki, ale nie wyzywajcie się. Są trzy Hiszpanki z muszlą. Piszecie na czacie muszla. Piszecie na... Beata, Hiszpanki wyszły. Marzena Ptyś 12. Będą XXL, ale paczka idzie z Italii i za 3 tygodnie gdzieś. Kasia Żmija 007. Wężowe botki mamy ostatnie 37,5. 39 potrzebujesz, to będą na styk. Kasia Żmija 007, wężowe botki, zapisz Beata. Czepiec prysznicowy Grandma, inspirowane Gucci 29,99, dziś w promocji 28,99, mamy 10 sztuk. Piszemy na czacie czepiec. Czepce stop, Beata, czepce stop, wyszły. Modelujące spodnie Diamond, modelujące spodnie Diamond, Fast Slim Now, schodzą jak świeże bułeczki. Od XL-eczki do XXXXXL-eczki. Sztuczny szajs. Judyta Zając 17. Wiesz, co ci powiem, kochana? Pewnie chciałabyś wyglądać tak ślicznie jak nasze dziewczyneczki, ale hajs ci się nie zgadza. Wyślij adres, dostaniesz od nas czepiec gratis. Beata Zając do bana.